Od trzech miesięcy mieszkańcy Podhala i turyści korzystają z nowej linii autobusowej uruchomionej przez województwo małopolskie.
To pierwszy w historii taki projekt, który zakłada kursowanie autobusów w ruchu lokalnym, ale w, o zasięgu transgranicznym. To linia, która połączy, która łączy Bukowinę Tatrzańską z Dolnym Kubinem na Słowacji.
Linia obsługuje ruch lokalny, czyli jest przeznaczona dla mieszkańców takich miejscowości jak Bukowina, Poronin, Zakopane czy Kościelisko.
Ale także linia, która umożliwia bezpośrednią podróż z tych miejscowości na Słowację, między innymi na Zamki Orawskie czy na baseny termalne, a także na inne atrakcje turystyczne, którą, które oferuje kraj żyliński.
Podróż z Podhala na Słowację można odbyć za niespełna trzynaście złotych.
Warto też wskazać, że rozkład jazdy został tak skonstruowany, żeby można było wyjechać kursem porannym i wrócić kursem popołudniowym. W tej chwili uruchamiamy łącznie cztery autobusy, po dwa w każdym kierunku. W sezonie wakacyjnym dodatkowo jedna para połączeń będzie łączyć Bukowinę z Dolnym Kubinem.
Już teraz możemy stwierdzić, że nowe połączenie bardzo dobrze spełnia swoją funkcję. W samym tylko styczniu sprzedano prawie tysiąc biletów.